Witam Was ponownie. W kolejnym odcinku omówimy zagadnienie zdolności kredytowej. Wiadomo, że każdy bank ma zupełnie inny system liczenia zdolności kredytowej, natomiast są określone przez Komisję Nadzoru Finansowego pewne regulacje, których banki muszą się absolutnie trzymać i co najwyżej banki mogą je zmienić, lecz na, na niekorzyść w stosunku do klienta. Czyli każdy bank absolutnie zupełnie inaczej liczy zdolność kredytową. Dlatego czasami potrafi być rozbieżność w zdolności kredytowej przy różnych bankach, przy bardzo długim okresie kredytowania oraz większej kwocie, nawet sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w pierwotnym, w pierwotnej kwocie kredytowania. I teraz dlaczego banki zupełnie inaczej liczą zdolność kredytową oraz na co należy zwrócić uwagę? Średnio banki przyjmują około osiemset do dziewięciuset złotych kosztów utrzymania jednej osoby. Dwie osoby jest to już około tysiąc pięćset złotych. Gdy mówimy o dwóch osobach plus dziecku, średnio jest to nawet dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Czyli jeżeli załóżmy dane gospodarstwo domowe zarabia w sumie sześć tysięcy złotych netto i są to dwie osoby plus dziecko, no to krótko mówiąc, z tych sześciu tysięcy złotych do zdolności kredytowej będzie policzone około dwa i pół tysiąca złotych jako minimalne koszty utrzymania. W momencie, kiedy na przykład taka rodzina posiadałaby jeszcze jeden kredyt w wysokości pięciuset złotych, wówczas mamy już trzy tysiące złotych koszty, kosztów policzonych przez bank i do dyspozycji zostaje nam trzy tysiące złotych. I wówczas w tych trzech tysiącach złotych trzeba do, się zmieścić z ratą. I jaka mniej więcej jest ta zdolność kredytowa przy właśnie takim gospodarstwie, o którym wspomniałem, czyli dwa razy trzy tysiące złotych razem sześć tysięcy plus jedno dziecko z jednym zobowiązaniem pięćset złotych, no to pokazuję teraz tutaj na ekranie. Jak widać, rozpiętość jest dosyć spora, ponieważ od ponad czterystu nawet do, do stu, do stu kilkudziesięciu tysięcy złotych. Jakie są koszty liczone średnio przez bank dla danego gospodarstwa domowego, również pokażę to właśnie teraz. I tutaj widać dokładnie, że dla dużego miasta oraz dla pozostałego miasta jest to rozbicie. Pozostałe miasta przy jednej osobie jest to siedemset czterdzieści, przy dwóch tysiąc czterysta osiemdziesiąt, przy te, trzech dwa tysiące czterysta dwadzieścia, przy czterech trzy tysiące dwieście, przy pięciu osobach cztery tysiące pięćdziesiąt złotych. I właśnie takie kwoty to są minimalne koszty utrzymania. Poza tymi minimalnymi kosztami utrzymania trzeba mieć jeszcze tak zwany, tak zwaną margines na ratę, aby zapłacić jeszcze, jeszcze ratę.
Inaczej sprawa ma się przy działalnościach gospodarczych. Przy działalnościach gospodarczych okres prowadzenia działalności gospodarczej jest to minimum jeden rok, najlepiej dwa lata. Jeden rok bardzo mało banków przyjmuje, natomiast dwa lata praktycznie wszystkie już to przyjmują. I tutaj niestety, jeżeli chodzi o działalności gospodarcze, przedsiębiorcy mają troszeczkę trudniej, ponieważ muszą więcej generować dochodu netto, czyli wpłacić więcej podatku, aby utrzymać, otrzymać ten kredyt. Zdolność kredytowa przy działalnościach gospodarczych jest zupełnie liczona na zupełnie inaczej. Tutaj radzę skierować się do eksperta, który Państwu policzy dokładną zdolność kredytową. Dziękuję. W następnym odcinku omówimy, czym się różnią raty równe bądź malejące. Dziękuję, do usłyszenia.